Siemaneczko, mamy piękną pogodę, ciepło, fajnie. Ale zaczynamy trening. Wchodzimy tam do zimnej piwniczki. Zimnej, jeszcze zimnej. I zaczynamy. Zaczynamy. Dzisiaj zrobimy plecy, barki. Zaczynamy teraz split. Także zrobię 4 ćwiczenia na plecy. Najcięższe na początku, czyli martwy ciąg. Nie wiem, ile razy ruszę, dawno nie robiłem z takim większym ciężarem. Zobaczymy. Ale zaczynamy pierwszą seryjkę. 10 razy wystarczy. Myślałem, że nie podniosę tego 10 razy, ale spokojnie dałem radę. Czyli trzeba dowalić ciężaru. Och. Jeszcze 3 seryjki. Dobra. Ostatnia seryjka. Czas zacząć. Dokładałem co seria po 5 kg. Pierwsza seria poszła ładnie, to dokładałem teraz już po 5 kg. 10, 8, 6 i teraz ma iść 4 razy. Poszło 4 razy tak jak ma być. Męczące. Zaczynamy splita, męczącego splita. Ale damy radę. Dobra, teraz polecimy drugie ćwiczenie. Wiosło. Polecimy z wiosłem. Okej, dobra. To wiosłujemy. Troszkę sobie podrzucimy, troszkę oszukamy, ale spompuję tak jak należy te plecy.
12 razy poszło. Oczywiście 12, 10, 8, 6. Przez jakiś czas polecę tym grafikiem. Później oczywiście zmienimy te powtórzenia na coś innego. Będziemy kombinować, co by stagnacji nie było. Staram się do tego nie dopuszczać. Zawsze jakiś zakwas złapię. Tak kombinuję, tak przyplatam, że jest ok. Dobra. Wiosłowanie zrobione. O dziwo też dokładałem co seria po 5 kg. 4 serie. No i zaczynamy wyciąg. Nie wiem, ile razy tutaj ruszę. Zobaczymy. Zaczynamy. 10 razy wystarczy. Uff. Plecy już zmęczone. Ale okej, zrobimy 10, 8, 8, 6. I będzie ok. To będzie przedostatnie ćwiczenie. Jeszcze zostanie wyciąg górny na dobitkę, tak już na zamordowanie pleców całkiem. Ok. Ostatnie ćwiczenie, wyciąg górny. Zaczynamy. Powolutku 12 razy poszło. Dużych ciężarów to za bardzo nie mogę, bo mi będzie do góry podnosić. Dlatego czasem robię na wyciągu, a czasem na drążku to ćwiczenie. Zmieniam cały czas. Dobra, to na tym zakończyliśmy plecy. 4 ćwiczenia po 4 serie. Poszło dobrze, fajnie, jestem zadowolony. Zrobimy bareczki jeszcze i będziemy kończyć trening. Dobra. Plecy skończone, lecimy z barkami. Dzisiaj zacznę od unoszenia na boki. Zobaczymy, jak to pójdzie. Dzisiaj troszkę chyba większym ciężarem niż zwykle, ale zobaczymy.
10 razy. Zrobimy 10, 8, 8, 6 plus na koniec dobiję jeszcze dropsetem i będzie naprawdę mocno spompowane. Zrobimy 3 ćwiczenia po 3, może 4 seryjki. Pierwszy trening barków po FBW, czyli dzisiaj split. 3 ćwiczenia, jak dobiję na barki, będzie szok dla barków. Dobra. I drugie ćwiczenie. I cyk spina. Dobra. I trzecie ćwiczenie. I wystarczy 10 powtórzeń, zrobimy 8, 8 i 6 jeszcze. To będzie zabójstwo dla barków. Dobra. To jestem po treningu. Pierwszy raz w tym roku cycki opalam do słońca. Uff, była mordęga, ale dałem radę. Także jest fajnie. Ciepło się zaczyna robić, oby jeszcze tylko w siłowni cieplej było i będzie luksus. No to cóż, jeśli się podobało oczywiście, to wpadnij na trening, pogadamy, poćwiczymy, wymienimy się doświadczeniami treningowymi i siłowni i takie tam. Także tak, ja lecę się poubierać, co bym się nie przeziębił. I do zobaczyska na następnym filmie.